Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. W dniu dwudziestego szóstego stycznia media polskie przyniosły informację, że Donald Trump w drugim dniu swojej prezydentury ułaskawił dwudziestu trzech obrońców życia uwięzionych w czasach prezydentury Bidena. No i to był jeden z najpiękniejszych, najpiękniejszy akt Trumpa. Najwięcej informacji na ten temat przyniosły Kresy i najszybciej Kresy kropka P L i na ich stronie czytamy. Zostali uwięzieni w czasach prezydentury Joe Bidena za udział w protestach przy klinikach aborcyjnych. I tu cytat. Nie powinni byli być ścigani. To wielki zaszczyt podpisać ten akt, oświadczył Donald Trump, podpisując w czwartek akt ułaskawienia, akt ułaskawienia. Amerykański prezydent podkreślił, że wielu z nich to osoby starsze. Prezydent U S A ułaskawił dwudziestu trzech obrońców życia uwięzionych w, czasie, w czasach prezydentury Joe Bidena za udział w protestach przy klinikach aborcyjnych. Ułaskawieni działacze pro-life to, i tu warto przeczytać ich nazwiska, Joan Bell, Coleman Boyd, Joel Curry, Jonathan Darnell, Eva Edl, Chester Gallagher, Rosemary Herb Geraghty, William Goodman, Dennis Green, Lauren Handy, Paulette Harlow, John Hinshaw, Chester Idoni, Jean Marshall, ojciec Fidelis Mościński, Justin Phillips, Paul Place, Bevelyn Betty Williams, Calvin, Ewa i James Zastrow. Przepraszam, oraz Calvin, Ewa i James Zastrow. No i teraz y, okazuje się, zacząłem przeglądać amerykańską prasę, bo chciałem dojść, za co dokładnie zostali za, uwięzieni, jak długo siedzieli w więzieniu y, i, y, no i w ogóle zdobyć wszelkie informacje na ten temat. I, i teraz tak, większość z nich, to znaczy, no tak, większość z nich, oskarżenie było takie. Weszli siłą do kliniki i zaczęli blokować dwoje drzwi kliniki, używając swoich ciał, mebli, łańcuchów i y, lin.
No i starsza wiadomość, we wtorek, wtorek kiedyś tam, troje innych aktywistów, Lauren Handy, trzydzieści lat, John Hinslow, sześćdziesiąt dziewięć lat i William Goodman, pięćdziesiąt cztery lata, otrzymało wyroki od pięciu lat do nieco poniżej dwóch lat za tę samą demonstrację. Handy otrzymał najsurowszy wyrok, cztery lata i dziewięć miesięcy za rolę organizatora. No i z innych informacji. Joan Andre Bell, siedemdziesięciosześcioletnia katoliczka i działacza, działaczka pro-life, została skazana na dwa lata więzienia, na ponad dwa lata więzienia za udział w akcji ratunkowej, tak to nazywają obrońcy życia, w klinice aborcyjnej w Waszyngtonie. Oprócz Bell skazano trzech innych, Jen Marshall siedemdziesiąt cztery lata, Jonathan Darnell czterdzieści dwa lata, Herb Geraghty dwadzieścia siedem lat. Marshall dostał wyrok dwadzieścia cztery miesiące, Darnell trzydzieści cztery miesiące, a Geraghty dwadzieścia siedem miesięcy. Wyroki wydała sędzia okręgowa Colleen Kollar-Kotelly. Trzech kolejnych działaczy pro-life zostało skazanych za naruszenie ustawy Freedom of Access to Clinic Enterprise poprzez udział w blokadzie kliniki aborcyjnej w Tennessee w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. James Zastrow, Ewa Zastrow i Paul Place zostali skazani na dziewięćdziesiąt dni aresztu domowego i trzy lata w zawieszeniu za blokadę kliniki w stanie Tennessee. Wyrok dla Ewy Edl, starszej działaczki pro-life, która również została uznana za winną udziału w tej akcji, został odroczony do sierpnia. W sierpniu dostała kilka lat. Edl ma osiemdziesiąt dziewięć lat i jest ocalałą z komunistycznego obozu koncentracyjnego, tak napisała amerykańska prasa. Chester Gelander, przywódca blokady Kliniki Zdrowia Reprodukcyjnego w Mount Juliet w stanie Tennessee, która miała miejsce piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, została skazana na szesnaście miesięcy więzienia i trzy lata zwolnienia warunkowego w związku z wyrokami skazującymi za spisek federalny przeciwko prawom i przestępstwa na mocy ustawy o swobodzie dostępu do wejść do klinik. No i ciekawe, że z opisu w tej prasie amerykańskiej to tymi sprawami zajmowała się, wykrywała sprawców i aresztowała F B I, bo to tacy wielcy zbrodniarze. No i teraz ta naj-, jakby najbardziej chyba nas interesująca kwestia. Znany ze swojej aktywności pro-life ksiądz Fidelis Mościński, franciszkanin, został skazany przez nowojorski sąd na sześć miesięcy pozbawienia wolności w więzieniu federalnym. Duchowny usłyszał wyrok w związku z blokowaniem wejścia do jednej z placówek aborcyjnych sieci Planned Planned Parenthood. Ksiądz Mościński w lipcu ubiegłego roku zablokował drzwi do jednej z placówek na Long Island przyniesionymi przez siebie kłódkami. Moje działania zostały podjęte, ponieważ Planned Parenthood jako organizacja zajmuje się zabijaniem. Te krwawe i brutalne akty wyrządzają także wielką krzywdę duchową i psychiczną matkom dzieci. Wszystkie moje działania wtedy i teraz są nakierowane wyłącznie na zapobieganie mordowaniu bezbronnych dzieci i ranieniu ich matek, oświadczył przed sądem kapłan. Mościński otrzymał również karę dziewięćdziesięciu dni pozbawienia wolności za utrudnianie działań administracji rządowej <clears throat> oraz piętnaście dni pozbawienia wolności za wtargnięcie na teren z jednej, jednej z placówek aborcyjnych w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Prócz niego odpowiednio na czterdzieści pięć i piętnaście dni za to samo wykroczenie skazała, skazana została działaczka pro-life Laura Gies. Yy, czyli ten ksiądz, ksiądz w sumie prawie siedem miesięcy. Yy, I ten ksiądz był jeszcze wielokrotnie, znaczy tak, dotarłem do bliższych informacji, on podszedł do drzwi kliniki bezpośrednio, kliniki zajmującej się zabijaniem dzieci nienarodzonych, bezpośrednio przed jej otwarciem i założył dwie kłódki. Po dziesięciu minutach te kłódki zostały rozcięte, on został aresztowany i jak to napisał ktoś, za dziesięć minut dostał pół roku więzienia i wsadzili go do więzienia, a wcześniej on kilkakrotnie był karany za to, że rozmawiał z kobietami, które przychodziły na, dokonać aborcji dłużej niż dziesięć minut. No i teraz, bo tak, wszyscy byliby zachwyceni, no Trump jest wspaniały, no bo tutaj dokonał wspaniałego aktu. Już robiłem program o księdzu, który mówił, że <laughs> Trump jest wybrańcem Boga. Różni, różne znane osoby wychwalały Trumpa pod niebiosa, ale to lusterko ma jednak plany, plamy. Także na koniec o tych plamach. Aktywiści antyaborcyjni, którzy zgromadzili się w Waszyngtonie, skrytykowali prezydenta Donalda Trumpa za brak poparcia dla ograniczenia dostępu do aborcji w całym kraju. Stało się to dzień po tym, jak ułaskawił dwudziestu trzech aktywistów, w tym osoby skazane na zablokowanie kliniki zdrowia reprodukcyjnego oraz zastraszanie personelu i pacjentów. Coleman Boyd, to jest jeden z tych, no właśnie, który znalazł się wśród osób ułaskawionych przez Trumpa, powiedział na dorocznym Marszu dla Życia, że Trump powinien poprzeć ogólnokrajowy zakaz aborcji. Zapowiedział, że, a Trump zapowiedział, że zawetowałby to, gdyby takie prawo zostało uchwalone przez Kongres. Jestem bardzo, tu wypowiedź Boyda.
Jestem bardzo wdzięczny, że nas ułaskawił. Myślę, że zrobił wiele niesamowitych rzeczy w pierwszym tygodniu. Myślę, że po prostu źle radzi sobie z aborcją, powiedział B B C News pięćdziesięciotrzyletni pan Boyd. Uważam, że jest okropnym prezydentem, jeśli chodzi o aborcję. Dlaczego? To no zobaczymy, co się będzie działo, bo Trump wypowiadał się na temat aborcji w, w okresie kampanii wyborczej. No i to się bardzo obrońcom życia nie podobało, co on robił, bo zapowiedział, że jeśli zostanie prezydentem, zawetuje ewentualną ustawę kongresu zakazującą aborcji. Zapowiedział również finansowanie zapłodnienia in vitro przez państwo. Zachęcił żonę do opublikowania, do opublikowania podczas kampanii wyborczej autobiografii, w której Melania Trump pochwala aborcję. Natomiast, żeby było jasno i precyzyjnie, no to Trump, za pierwszej prezydentury Trumpa przygotowano, znaczy Sąd Najwyższy, który, którym zaczęli dominować sędziowie mianowani przez Trumpa, doprowadził do takiej sytuacji, że każdy stan miał się wypowiedzieć w sprawie aborcji. No i część, część stanów zapowie- zabroniła aborcji, część na nią zezwoliła. I Trump, z tego co ja pamiętam, powiedział też w kampanii wyborczej, że niech tak będzie, że niech każdy stan stanowi o sobie. No i właśnie jak tutaj czytamy, powiedział, że jeżeli będzie ustawa antyaborcyjna zabraniająca aborcję w całym U S A, to on ją zawetuje. I pytanie, czy to było tylko pod publiczkę, żeby jak najwięcej głosów zyskać, czy tak myśli Trump. Ktoś, przeczytałem taki obszerny artykuł, gdzie ktoś wyśmiewał Trumpa w tamtym czasie, bo napisał, że robiąc te rzeczy, to znaczy mówiąc, że zawetuje ustawę o aborcji i, i zgadzając, żeby Melania Trump wydała swoją autobiografię, w której pochwala aborcję, że, że on w ten sposób może zyskać tylko wyborców demokratycznych, a ich nie zyska. No, działanie bez sensu. Ale może się Trumpowi wydawało, może ktoś mu podpowiadał z otoczenia, że no tak będzie lepiej, bo więcej głosów otrzyma i teraz będzie się zachowywał inaczej. Ale czy będzie się zachowywał inaczej, to zobaczymy. Znaczy na razie zrobił piękną rzecz, uwolnił tych wszystkich obrońców życia. I na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć o takim spotkaniu, które ja zorganizowałem na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy w Polsce wszędzie były kliniki antyaborcyjne. To było spotkanie z działaczem e, pro-life ze Stanów Zjednoczonych, który spędził w sumie w więzieniu dwa lata i który opowiadał o tym, jak, jak on nie dopuszczał do tego, żeby kliniki funkcjonowały. I że później pod bramę więzienia, jak on wychodził, wychodził, przychodziły kobiety z małymi dziećmi na ręku, bo z reguły miał za każdym razem rok więzienia, z, przychodziły z małymi dziećmi na ręku, żeby mu dziękować, że jego działania uratowały, uratowały życie ich dzieciom i, i, i je, te kobiety, matki uszczęśliwiły. I ten człowiek na koniec tego spotkania powiedział takie słowa, które mi głęboko utkwiły w pamięci. Powiedział: będę się modlił o to, żebyście wy, Polacy, również trafiali do więzienia w obronie życia. No i to było możliwe w latach dziewięćdziesiątych, pewnie teraz też byłoby możliwe, no ale jak na razie chyba, znaczy nie chyba, tylko na pewno nikt jeszcze nie trafił do więzienia w obronie życia. Nie dlatego, że władze są takie e, dobre, tylko dlatego, że nikt nie podjął tak zdecydowanych działań, jak podejmują e, obrońcy życia w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję bardzo.